Teraz przechodzimy do jednej z dziedzin technologii lodowcowej, która jest nieprzejrzysta. Siatki są dostępne jak piasek nad morzem. Jest trudno zdecydować, który jest najlepiej odpowiedni do czego. Jeśli spojrzeć na materiały, mamy dwa duże bloki. Po pierwsze, mamy materiały metalowe, które są brane, a następnie mamy materiały elastyczne, które są wykorzystywane. W przypadku materiałów elastycznych można rozróżnić między gumowymi a poliuretanowymi, które jest najlepsze dlaczego, oczywiście zależy od różnych czynników. Jednym z czynników jest liczba otworów sita. Muszę starać się uzyskać maksymalne otwarcie na powierzchni, aby zawsze mieć maksymalną porównywalność ziaren z tkanką. Uwzględniam zużycie, ścierniwe, kształt i ostrze materiału oraz materiały o ostrym kształcie. Oczywiście wymaga innych materiałów niż materiał okrągły. Często stosuje się tu materiały elastyczne, które posiadają właściwości sprężyste. Oczywiście mam również na myśli rozmiar oczka. Im dalsze schodzenie, tym większy jest oczywiście mój udział w przesiewie w stosunku do otworu przesiewu. Istnieje duże pole, które oczywiście musi być odpowiednio dopasowane do materiału, który chcę przesiać, do maszyny przesiewającej, do kąta nachylenia, do częstotliwości. Wszystko to musi być oczywiście harmonijnie dopasowane do siebie. Również forma sitowa jest oczywiście inna. Czy muszę przesiać ten kamień, potrzebuję oczek o innym rozmiarze i kształcie, niż gdybym chciał przesiać taki materiał mineralny. Oczywiście to tematy, które trzeba omówić z inżynierami specjalistycznymi i producentami maszyn sitowych, a następnie oczywiście dochodzi do tego, że poliuretany zawsze odgrywają większą rolę, zwłaszcza w obszarze drobnoustrojów, ponieważ mogę je produkować w taki sposób za pomocą nowoczesnych procesów produkcyjnych, że mogę najlepiej wybrać między kompromisem otworu sitowego a trwałością produktu, co jest kluczowe.